Nauczanie domowe. dwudziestego szóstego grudnia. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział dziesiąty, wersety od siedemnastego do dwudziestego drugiego. Jezus powiedział do swoich apostołów: Miejcie się na baczności przed ludźmi. Będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować. Nawet przed namiestników i królów będą was wodzić z mego powodu, na świadectwo im i poganom. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam poddane, co macie mówić. Gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Święty, Ojca waszego, będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia. Lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Jezus zapowiada, że będziemy wyciągani i stawiani przed ludźmi na świadectwo dla nich. Dla świadectwa, które mamy złożyć. Wśród śpiewu kolęd, w blasku choinkowych lampionów i przy suto zastawionym stole rozważania o chrześcijańskim świadectwie brzmią bardzo teoretycznie, a już wspomnienie o prześladowaniach tym bardziej mało realnie. Ale sytuacja zmienia się, gdy biegniemy myślą do bliskich, którzy są w szpitalu, albo krewnych, którzy są zarażeni, lub też do znajomych, którzy prosili o modlitwę, bo przeżywają dramatyczne chwile. W tym nowym kontekście trzy refleksje na temat świadectwa chciałbym tutaj podać. Po pierwsze, ostatnich kilka lat to optymalne warunki do rozwoju modlitwy, formacji, ewangelizacji, budowanie jedności we wspólnocie, w Kościele. Więc pytanie, czy dziś jestem wdzięczny za te ostatnie lata, które w porównaniu z tymi miesiącami, które teraz przeżywamy, wydają się po prostu no, jakimś wielkim jednym happeningiem. Czy je dobrze wykorzystałeś? Na ile się przygotowałeś w tamtych czasach, w tych latach tłustych, jakbyśmy je nazwali, do lat chudych, które być może właśnie nadchodzą? Druga refleksja. Lekceważenie niebezpieczeństwa to lekkomyślność i brawura.
Dziś nasze świadectwo to przede wszystkim odwaga wobec realnych zagrożeń i świadomie podjęte działania w utrudnionych warunkach. Zatem chodzi o niepoddawanie się lękowi i nieuleganiu panice. Chodzi o dzielenie się nadzieją i o dzielenie się wszystkim, czego nauczyliśmy się i co zgromadziliśmy przez ostatnie lata, w tym znaczeniu też i duchowym, i materialnym. I trzecia refleksja. Zostaliśmy niejako przymuszeni, by bardziej zadbać o dom i najbliższych. Nie trzeba więc narzekać na brak przemieszczania czy na społeczny dystans, ale zaświadczyć o prawdziwości małżeństwa, w którym kobieta i mężczyzna mają swoją rolę i że nikt i nic nie może tego zmienić. To dawanie świadectwa o związku, który pobłogosławiony przez Boga jest naszą siłą i ostoją naszej cywilizacji. Między innymi te święta to reperowanie fundamentów, kształtowanie na nowo pojęcia tych wartości, które są ważne i podejmowania działania zgodnego z zasadami naszej rodziny, ale też intensywny czas modlitwy domowego Kościoła. To jest świadectwo na ten czas. Te trzy refleksje. Podsumowanie, odwaga i rodzina. To może być dla wielu z nas wyznacznik świadectwa, które mamy dawać jako katolicy, jako wierzący wobec tego świata. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.